Agnieszka! No Agnieszka! No Agnieszka, chodź no tutaj! Jakie kurwa nie? Agnieszka, dawaj tutaj gibko kurwa! Odcinek trzeba nagrać, a się kurwa opierdalasz! Nie pierdol, no patrz no tutaj kurwa masz, nie rób mi wstydu! Musisz się z widzami przywitać! No. Patrz no tutaj prędko! Agnieszka! Agnieszka, kurwa, widzowie się brali o ciebie, zaraz mnie rozdupi, nie kurwa, że się wstydzisz! Agnieszka, chodź no tutaj! No kurwa nie, ja idę po ciebie! Ja ci kurwa dam! Ja ci kurwa dam! I chuj! Masz wdupione! Koniec nagrywania, koniec tej imprezy, pierdola to wszystko!